Cześć kochani! Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco w środę. <clears throat> Słuchajcie, tak naprawdę przyszłam się z Wami przywitać. Chciałam powiedzieć pożegnać, nie, nie pożegnać, bo dopiero zaczynam vloga. Przywitać, słuchajcie, e, mamy godzinę ósmą dwadzieścia, co oznacza, że ja muszę teraz się zbierać na termin do lekarza okulisty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze, że zostałam obudzona telefonem, ktoś do mnie zadzwonił e, i na całe szczęście mnie rozbudził, bo ja co prawda budzik nastawiłam, ale nie wiem, co się dzieje, słuchajcie, od, od czterech dni mam taki problem, że ile bym nie spała, cały czas jestem zmęczona. Nie wiem, czy to przesilenie, czy o co chodzi, nie mam zielonego pojęcia, ale jestem non-stop śpiąca, non-stop zmęczona. Ja wczoraj, słuchajcie, zasnęłam o dwudziestej pierwszej. O dwudziestej pierwszej. Spałam do za piętnaście siódmej rano. Co prawda źle spałam, bo się budziłam często w nocy, bo to, bo tamto, bo siamto. Nie ma znaczenia. Spałam tyle czasu i dalej jestem zmęczona. Nie wiem, co się dzieje, naprawdę, słuchajcie. E, mam nadzieję, że to minie, bo ja owszem, po pracy jestem zmęczona, no bo to są długie godziny, no nie ma co się oszukiwać, ale, <clears throat> ale wiecie, zawsze jeszcze mam siłę, żeby to zrobić, czy tamto. A ja wczoraj generalnie miałam po pracy, znaczy po pracy, po pracy pojechałam typowo, standardowo na terapię i jak wróciłam do domu, była dwudziesta i miałam zabrać się jeszcze za obrabianie filmiku, który teoretycznie dzisiaj w środę mieliście zobaczyć. Ale że nie wypaliło, bo po prostu byłam tak zmęczona, słuchajcie, że nie miałam siły po prostu jeszcze siadać i obrabiać. No to dzisiaj, w dniu dzisiejszym filmik się nie pojawił. Pojawi się jutro w czwartek. Wy ten filmik prawdopodobnie, jeżeli się nie mylę, zobaczycie dopiero w poniedziałek. Trudno się mówi, tak po prostu wyszło. No ale jak widzicie, to są filmiki, które są naprawdę teraz kręcone na, na dniach, a nie, wiecie, miesiąc temu i wy dopiero je teraz widzicie, tak? Ja w tym tygodniu dzisiaj mam wolne, w czwartek, czyli jutro pracuję do szesnastej, ale nagrywać nie będę niczego, dlatego że jak wrócę do domu, to tylko wiecie, lecę pod prysznic, przebrać się, Milana ogarnąć, po czym jadę do Drezna, no bo no idę na ten wieczór komedii. I w niedzielę to samo, ale ja w sobotę pracuję do osiemnastej i niedziela, poniedziałek mam wolne. Także, no ale w niedzielę mówię to samo. Będę lecieć na, na wieczór komedii z Nikita Mila.
To mężczyzna swoją drogą. <laughs> E, dokładnie tak. No, dzisiaj mam trochę na głowie, dlatego że najpierw termin u lekarza. W drodze od lekarza chciałabym, czy wypali, zobaczymy, czy czasowo dam radę, ale chciałabym e, podskoczyć do, e, do centrum, do T K Maxa, bo generalnie będę koło centrum przejeżdżać, więc jeżeli czas na to pozwoli, to i owszem, bardzo chętnie. E, zobaczę, czy tam dorwę co, co by mi się, wiecie, przydało typowo właśnie kremy, dlatego że mój krem z Bielendy ostatni mam ten w słoiczku w użytku, one mi się szybko kończą. No nie wiem, tak średnio raz na trzy tygodnie. Więc e, no, albo muszę zamówić, albo najpierw popatrzę, czy stacjonarnie czegoś nie dorwę. Wczoraj byłam typowo, słuchajcie, jeszcze w D M-ie, kupiłam kilka nowości i odgrzewane kotlety. Natomiast jeszcze Wam tego nie pokazuję, po pierwsze, bo czasu nie ma, po drugie, dlatego, że no chcę zobaczyć, czy jeszcze coś dokupię. Jeżeli dokupię, no to wtedy nagram Wam po prostu osobny haul, który też się zresztą e, wtedy na dniach pojawi. Generalnie chciałam Wam dzisiaj nagrać jeszcze inne stacjonarne filmiki, ale nie wiem, czy się wyrobię, dlatego że jeżeli uda mi się podskoczyć do T K Maxa, to będzie super, jeżeli się nie uda, to słuchajcie, muszę pojechać do pani weterynarz po leki Milana, bo mam tylko jeszcze na jutro. No a że, o Jezu, wybaczcie, a że jutro pracuję, to, um, no to nie będę miała kiedy, bo może być, że nie zdążę. Um, właściwie nie zdążyłabym, bo nie miałabym na to czasu już. E, <clears throat> więc muszę to koniecznie zrobić dzisiaj i w drodze powrotnej muszę podjechać do mojego mechanika, wymienić um, wycieraczki. Tym bardziej teraz mi są potrzebne, słuchajcie, bo pogoda się już zepsuła i e, dzisiaj pada. Nie jest zimno, bo ja dopiero co wróciłam z Milanem ze spaceru, ale pada. Więc no, dokładnie tak. Jak widzicie, jestem sauté. Już pewnie dzisiaj nie dam rady się pomalować. No trudno się mówi. E, no i wiadomo, no jak wrócę do domu, to wiecie, muszę się zająć Milanem, muszę zrobić coś do jedzenia, pranie, to tamto, siamto. Także dzisiaj mam trochę busy day, no ale nic. Zabieram Was ze sobą, natomiast odezwę się zapewne dopiero jak już wyjdę od lekarza i tak dalej. Nie wiem, jak to wszystko się dzisiaj potoczy, ale jakoś się to potoczy. Także lecimy. Jezus, słuchajcie, mamy już po dwunastej. Gardło mnie boli, no cholera jasna. No musiała zadzwonić do szefa i poprosić go jeszcze raz, żeby mnie póki co tam w to, do tego jednego ośrodka nie wysyłał, bo no bo ja cały czas, słuchajcie, jak tylko tam jestem, to choruję później, tak? Bo zawsze się czymś tam zarażę.
Um, co chciałam powiedzieć? Podjechałam pod Wrezemana, bo chcę wejść po dwie, trzy rzeczy, jeżeli mają. Potem muszę podjechać e, na chwilę do Rossmanna, do Lidla, e, na stację benzynową, po drodze pewnie jeszcze do Penny'ego i dopiero do domu. Kurde, tu mi się zaskórnik taki brzydki zrobił, słuchajcie, nie wiem dlaczego. Um, no więc tak, u lekarza byłam. Um, na razie nie będę robić nic. Nie wiem, czy nie pójdę do innego lekarza i nie e, wezmę sobie jakby drugiej opinii, dlatego że trochę mnie to e, dziwi, zastanawia, no ale okej. Okay. Mam za pół roku przyjść na kolejną kontrolę i tak co pół roku mam chodzić na kontrolę, aż stwierdzą, że e, no, pogarsza się, więc trzeba zrobić e, operację. A do tej pory mam nosić okulary. To, że moje okulary kosztują no, z sześćset, siedemset, osiemset euro, to już nikogo, wiecie, nie interesuje. Także, no ja póki co jej powiedziałam e, pani doktor, że no sorry, ale mnie aktualnie na okulary nie stać. Ja mam tutaj jedne. Um, ona do mnie mówi, że no ja bez okularów, słuchajcie, koniec końców widzę jeszcze mniej niż e, optyk mi powiedział. A mianowicie bez okularów widzę trzydzieści procent na oko, czyli no na oko. Jedno oko widzę trzydzieści, drugie widzę trzydzieści, tak? E, powiedziała, to jest bardzo mało. No, logiczne, że to jest mało, no ale nic, no trudno się mówi. Po drodze e, byłam, e, może inaczej, w drodze powrotnej podjechałam do tego T K Maxa, ale słuchajcie, nie było nic e, takiego, też nic nie kręciłam, e, żeby móc wam tam cokolwiek pokazać. Po prostu nie było nic, co, mm, co opłacałoby mi się kupić. Kurde, jakoś krzywo stoję, muszę chyba zaraz poprawić auto. W każdym razie, no, um, więc nic nie kupiłam. Um, I z T K Maxa podjechałam jeszcze do pani weterynarz i kupiłam e, milusiowe leki, natomiast e, tylko i wyłącznie na kolejne dwa tygodnie. Mm, jutro na wieczór podobno, czy tam późnym popołudniem ma przyjść dostawa, więc nie wykluczam, że w piątek albo najpóźniej, no najpewniej w przyszłym tygodniu, jak będę miała wolne, to pojadę, kupię kolejne leki. Aha, to ciężarówka, Boże. Także, no nic, dobra, słuchajcie, ja lecę, bo kurde, muszę do toalety, więc chyba najpierw będę musiała <laughs> podjechać na stację auto, zatankować i dopiero wtedy na resztę zakupów. No ale nic, lecę teraz. Dobra, kochani, słuchajcie, jestem koniec końców już od, nie wiem, może z dziesięciu minut w domu, e, a mamy za dziesięć drugą. Ja zaraz muszę wyjść koniecznie z Miluniem. E, a propos Milunia, właśnie jeszcze coś mi się przypomniało, czego wam nie powiedziałam, bo rozmawiałam z panią e, No, panią weterynarz, Jezu, wybaczcie, ale jak mówię, nie czuję się dobrze, dlatego nie mogę skupić myśli. E, I zaraz wam powiem, w każdym razie byłam na drobnych e, zakupach i kupiłam makaron, parówki, e, winogron, tutaj mam bułki na jutro, tutaj mam mm, bułki z serem, kolejne, e, kolejna butelka? Nie. No kolejne opakowanie sosu. Tutaj mam mieszankę, em, mieszankę sałaty, chciałam powiedzieć kapusty, Boże, jakie kapusty. E, Tutaj mam brązowe pieczorki, pieczorki, Jezus Maria, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje. Pieczarki, tutaj mamy opakowanie chipsów, mm, rolka cewa, znaczy cewa, wiecie, marki własnej e, rosmanowskiej, bo najtańsza. E, opakowanie e, piersi e, indyczej, paprykarz, szynka ham i tutaj mamy jeszcze opakowanie e, no, pokrojonego, pokrojonej piersi z kurczaka, którą do sałatki używam. A, no i na sam koniec tutaj jeszcze mamy cukier puder, bo po prostu, słuchajcie, w domu brakowało mi cukru pudru. Nie używam często i tak wiem, zwyk- ze zwykłego cukru też można zrobić. Ale po pierwsze ja jestem leniwa, po drugie e, nawet nie wiem, czy ja zwykły cukier mam, także, a potrzebuję, wiecie, jak robię sobie moje wafle. <coughs> Przez moment się zastanawiałam, czy tych wafli sobie dzisiaj znowu nie zrobić. No ale, ale nie wiem, zastanowię się. W każdym razie byłam też w Rossmannie, zaraz... Jezu, jak ja mam plamy na twarzy, słuchajcie. Masakra. Malować się nie będę, po prostu zaraz jak wrócę z Miluniem z, ze spaceru, to e, siądę i nagram wam haul zakupowy. Dużo nie kupiłam, ale wystarczająco, żeby nagrać wam osobny e, haul. No i wracając do pani weterynarz, czekajcie, bo tu mi coś telefon... Aha. Wracając do pani weterynarz, słuchajcie, zapytałam się, co może być przyczyną tego, że Milan w sobotę tak się ślinił cały dzień i całą noc. I ona powiedziała, że, e, że niedobrze mu było. W sensie coś miał na żołądku i niedobrze mu było, a nie mógł wymiotować. I przez to ślinianki zaczęły jakby nadprodukować em, właśnie e, ślinę u, u niego. Ja mówię, że, że mi zostało powiedziane, że to może być ząb, a ona mówi do mnie, że raczej nie, dlatego że em, jak Milana łapka była operowana e, na dzień przed Sylwestrem, to na dzień czy dwa przed Sylwestrem, to przy okazji też e, z racji tego, że wycięli ten kawałek takiego dziąsła tej narośli, to przy okazji też ściągnęli mu kamień nazębny i em, I mówiła, że, że nie sądzi, żeby go zęby bolały, tym bardziej, że Milan normalnie jadł, jadł, pił i tak dalej, więc no. No, a propos, co pan ładny, powiesz cześć? Och, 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 Boże, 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 taki groźny pieseł. No groźny pieseł jesteś, tak, chudzino ty moja, zejdź. Idziemy po sweterek, bo tam pada na zewnątrz, żebyś nie był aż tak mokry. I idziemy na spacerek, nie? Tak? No a gdzie twój sweterek? Pokaż, gdzie jest twój sweterek. No gdzie jest twój sweterek? Szukaj sweterka. Gdzie jest sweterek? No, słuchajcie, wróciłam z Miluniem ze spaceru, wstawiłam pranie, zanim wyszliśmy i e, zaraz pójdę po suche pranie, będę musiała je rozłożyć. E, jak to pranie, co teraz się pierze, się skończy, to pójdę wywiesić. E, wiem, że coś chciałam powiedzieć i wypadło mi z głowy znowu. Boże, wiem, co chciałam powiedzieć. Słuchajcie, babcia moja mnie znowu wystraszyła. Och, dzwoniłam do niej rano po dziesiątej, nie odbierała. Nie po dziesiątej. Przed jedenastą. Między dziesiątą trzydzieści a jedenastą, jakoś tak, słuchajcie, nie odbierała. Dzwoniłam do niej koło dwunastej, nie odbierała. I dopiero na spacerze koło piętnastej, jak zadzwoniłam, wiecie, jeden sygnał, drugi, trzeci i w ogóle ja do mojej babci długo e, dzwonię, dlatego że ona czasem po prostu, no wiecie, ma osiemdziesiąt jeden lat, więc nie jest najszybsza i e, no nie chcę, żeby, wiecie, biegła i coś sobie zrobiła, gdzieś się poślizgnęła czy coś, tylko po to, żeby odebrać telefon. Dlatego na spokojnie dłużej do niej, wiecie, dzwonię, po prostu dłużej sygnał zostawiam. I nie odbiera, nie odbiera, nie odbiera. Ja mówię, kurde, wiecie co, no wystraszyłam się. Ale odebrała, mówi do mnie, że jest na spacerze, że to, że tamto, mi mówiła, co robiła i że jak wróci do domu za dwie godziny, to tam do mnie zadzwoni. Pewnie to nie będzie za dwie godziny, bo ja znam moją babcię, ale na pewno e, zadzwoni. Więc, e, więc jestem spokojniejsza, ale powiem wam, że strasznie mnie to z tyłu głowy męczyło, no bo no nie ukrywam, ja się boję, wiecie, ja mam jeszcze moją babcię, tak? I e, jak mówię, babcia ma osiemdziesiąt jeden lat, no i no nie wiem, jak długo ją jeszcze będę mieć, tak? A no chwilowo po prostu nie mam opcji, żeby... E, nie mam opcji, nie mam możliwości częstszego jeżdżenia, bo to się wiąże z kosztami, a e, no po prostu wiecie, no raz, że koszty, dwa, że wtedy musiałabym wziąć kilka dni wolnego, a no nie do końca jest to możliwe, żebym ja wzięła kilka dni, no chyba że wezmę urlop, ale no ja też wiecie, mało dostaję za, za dzień urlopu zapłacone, więc to jest zupełnie inna, e, inna historia, dlatego po prostu aktualnie nie mam e, możliwości, żeby tak często jeździć. Widzicie, że do Polski nie jeżdżę w ogóle nawet na granicę.
Um, więc no, więc zostaje mi tylko, wiecie, naj, no jak, jak mogę tak do niej często dzwonić. Um, no, no ale teraz już jestem <laughs> spokojniejsza, ale mówię wam, wystraszyłam się jak nie wiem, no bo no ja jestem nauczona, że wiecie, jak ona nie odbierze, to ona tam za jakiś czas zadzwoni, a to wiecie, przez pięć godzin czy coś nie odzwaniała, no to kurde, mówię, no co jest grane? No ale wszystko jest dobrze. I a propos... E... Albo i nie, dobra, nieważne, nie będę tego, nie będę tego komentować. Em, no, mówiłam wam, co muszę zrobić, muszę też zabrać się za obrabianie e, filmiku. Aha, no i przede wszystkim muszę też Milanowi zaraz e, miskę podać. Powiem wam, że to gardło mnie troszeczkę bardziej zaczyna boleć. Chyba zaraz e, oprócz tych tabletek na ssanie jeszcze wypiję aspirynkę i zrobię sobie ciepłą herbatę. Może to wtedy pomoże, bo nie wiem, czy to gardło, czy to krtań, słuchajcie, bo jak mówię przez jakiś czas, to boli mnie dość mocno, więc podejrzewam, że to jest krtań znowu. No ale nic dziwnego, pogoda jest jaka jest i w ogóle, także no. Dobra, ja muszę iść znowu podładować e, aparat, aha, no i gotować też jeszcze będziemy, to znaczy będziemy, ja będę <laughs> gotować. I teraz tylko, słuchajcie, mam dylemat, bo widzieliście zakupy spożywcze i kupiłam i sałatę, i to, i tamto, i siamto, bo nie mogę się zdecydować, czy zjem dzisiaj e, sałatkę e, z serem, wiecie, tą moją, czy znowu sobie zrobię makaron, e, powiedzmy, z gulaszem parówkowym, tak? Em, no jedno i drugie jest dobre, no ale kurde, nie wiem. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Muszę się zastanowić. Ewentualnie na spontanie. A w sumie to mogę zrobić jedno i drugie, tak? Też żaden problem. Także, no nie wiem, zobaczymy. Dobra, ja idę tutaj ten bajzel y, ogarniać, no i później do Was wrócę. No i tak, kochani, słuchajcie, zdecydowałam się jednak po raz kolejny na mój y, gulasz pa- parówkowy. Ym, tam o, widzicie, sos. Makaron stoi tutaj, bo zaraz go będę chować do lodówki. A to znaczy, wiecie, na wieczór sobie spakuję po prostu do pojemnika i do pracy wezmę. No ale póki co zabieram się za jedzenie, bo tak naprawdę zjadłam dzisiaj jedną bułkę z serem i nie jadłam nic więcej. Um, a jestem mimo wszystko głodna. Mamy po siedemnastej, ja później muszę wyjść jeszcze, wiecie co, z Milanem. I w tym czasie, kiedy będę jadła, to będę też e, obrabiać filmik.
Także dopiero później do Was wrócę. Jeżeli Wy coś jecie, to też życzę Wam smacznego. Słuchajcie, mamy już po dwudziestej pierwszej. Um, ja powoli muszę faktycznie już się kłaść spać. E, byłam z Milanem jeszcze na zewnątrz. Um, obrobiłam i wgrałam e, filmik ostatniego vloga, którego widzieliście. I e, no Miluś już śpi, wiecie, byłam się wykąpać, zrobiłam pielęgnację, nałożyłam też sobie maseczkę na twarz, no to tą maseczkę już widzieliście w denku, kiedy, kiedy oglądacie tego vloga, bo denko, bo ten vlog się pojawi po denku i generalnie chciałam zabrać się jeszcze za obrabianie tego haulu kosmetycznego, ale on jest na tej karcie, na której tego vloga nagrywam, więc średnio miałam jak. To znaczy średnio. Mogłam go obrobić, ale kartę potrzebuję, żeby dokończyć tego vloga, no ale no wyszło po prostu jak wyszło, nie, nieważne, wiecie, ja piątek mam wolny, więc będę miała czas, niedzielę mam wolną, poniedziałek mam wolny, więc będę miała czas, żeby to wszystko e, ogarnąć i obrobić. E, I też będę miała no na pewno dwa dni, żeby też ponagrywać inne filmiki, bo jeszcze mam Wam dwa stacjonarne do nagrania, mam jeszcze Wam, e, będę mogła Wam pewnie dwa vlogi nagrać, także wiecie, troszeczkę e, filmików będę miała. Em, chciałam Wam coś powiedzieć, słuchajcie, e, widziałam dzisiaj, ja Wam o Magdzie już nieraz wspominałam, to kumpela, którą, Boże Magda, ile my się znamy? Ja miałam chyba dziewiętnaście lat, jak my się poznałyśmy. E, dużo opowiadałam Wam, że dużo przeszłyśmy, dużo się działo, dużo przeżyłyśmy razem i w ogóle. Mm, Magda też e, zna mojego byłego męża. Magda chyba jako pierwsza go poznała w ogóle. E, tego samego dnia zresztą co ja. E, także no, mówię, razem w Berlinie e, mieszkałyśmy i e, no, dużo, po prostu bardzo dużo razem przeszłyśmy, tak? No i e, Magda generalnie ma włosy takie, wiecie, krótsze dotąd, tak? Mniej więcej chyba, nie Magda? Dotąd? Tak mi się wydaje. Pytam się, bo Magda ogląda moje filmiki. Śmiać mi się kiedyś chciało, jak mi powiedziała, że wpadła na mnie przypadkiem i że wciągnęła się i ogląda i w ogóle. E, no i Magda wrzuciła dzisiaj e, rolkę e, Z, i pokazywała swoje, swoje nowe, nowe włosy zrobione. Jezus Maria, nie mogę wam, znaczy nie mogę. Myślę, że Magda nie miałaby nic przeciwko temu, jakbym wam pokazała, ale wiecie, no nie robię tego, tak? Więc nie <laughs> jestem w stanie wam pokazać, ale kurde, Magda zrobiła sobie takie afroloki, przedłużenie w Świdnicy u dziewczyny. Co prawda no kupa kasy, no bo tysiak to jednak jest dużo w moich oczach za włosy, aczkolwiek w Niemczech się płaci dużo więcej. Ale kurde, w życiu bym nie pomyślała, że tak pięknie to będzie wyglądać. Naprawdę, słuchajcie, zupełnie inna twarz, zupełnie inaczej człowiek wygląda, czy Magda wygląda. Jezu, ja nie mogę, słuchajcie, siedzę od dwóch godzin non stop, patrzę na, na tą rolkę i nie mogę uwierzyć. No tak pięknie Magda wygląda i w ogóle taka burza włosów i w ogóle. I powiem wam, że kurczę, nie wiem, czy, e, czy nie skusiła ja bym się. Mm. Bo to wiecie, no normalne przedłużenie włosów tylko po prostu na afroloki, tak? Bo wtedy nie musiałabym, e, wiecie, się, e, nie, po pierwsze nie musiałabym prostować, po drugie ładnie by to wyglądało, a to nie tak jak moje fale takie, wiecie, nijakie. Um, kurczę, no. Pytałam się Magdy, skąd tą babkę wytrzasnęła, skąd tą dziewczynę, bo dziewczyna ma, dziewczyna ma naprawdę talent. Um, I Magda mówi, że tam jej kumpela poleciła i w ogóle. No słuchajcie, no mówię wam, no będę przeżywać, słuchajcie, jak nie wiem, ale tak mi się to podoba. Jezus Maria, no mówię wam, pięknie Magda wygląda, pięknie. Wow, jestem naprawdę pod niesamowitym wrażeniem. Dziewczyna, która tym się zajmuje, ma naprawdę talent, słuchajcie. No i nie wiem, wiecie, tak też się właśnie zastanawiam, kurde, czy jak pojadę, nie wiem, może latem do Polski się wybiorę, czy wcześniej właśnie nie umówiłabym się na termin. Bo to jak normalne przedłużenie włosów na trzy cztery miesiące, w zależności od tego, jak szybko wasze włosy rosną. Mi kiedyś włosy rosły szybko, od jakiegoś czasu, od nie wiem, dwóch lat, trzech lat. Jakby włosy przestały mi rosnąć, w sensie rosną dalej, bo włos rośnie, ale nie rośnie tak szybko, jak kiedyś rosły, tak? Teraz to mi bardzo wolno włosy rosną. Nie wiem dlaczego, nie mam zielonego pojęcia, co jest tego powodem. <clears throat> Więc u mnie to wiecie, też pewnie no raczej cztery miesiące by były jak trzy. Kurde no. No coś fantastycznego. Naprawdę jestem pod takim wrażeniem, że wow.
Jak nie zapomnę, to zostawię Wam namiary em, na tą dziewczynę, żebyście sobie mogli u niej e, zobaczyć, no, jak te włosy wyglądają i w ogóle, bo Magda mówi, że są i naturalne, i sztuczne. Ona na razie sobie sztuczne zrobiła, ale e, też pewnie będzie chciała zrobić naturalne. Także mówię Wam, no wow, po prostu wow. No, ja słuchajcie, zaraz pójdę jeszcze raz się amolem wysmaruję, to znaczy siebie, szyję, e, bo no ja nie jestem chora, ale trochę mnie to gardło pobolewa, wiecie co, i no nie chcę się po prostu rozłożyć. E, aspirynę też już wypiłam, o już jakiś czas temu. Wiecie, tak zapobiegawczo po prostu. O, wybaczcie. Widać, że czas na mnie. Także ja się teraz będę z wami żegnać. <laughs> Z wami żegnać, słuchajcie. Eee, tak, z białego rana muszę znowu wstać. Jutro czeka mnie znowu długi dzień, bo jak wam już mówiłam, wrócę gdzieś koło szesnastej trzydzieści, szesnastej czterdzieści, jakoś coś w ten deseń do domu. No i muszę szybko lecieć się wykąpać, przebrać się, e, Milunia wypuścić i z powrotem wracać do Drezna, no bo no mam ten bilet, to idę na ten wieczór komedii, tak? Także cieszę się już niesamowicie na, na właśnie na tego Maxi. Um, I w niedzielę na Nikitę Mila. Bardzo się cieszę. Um, jak ten czas szybko minął, słuchajcie. Dopiero co w styczniu kupowaliśmy bilety i na Nikitę udało nam się dorwać, słuchajcie, ostatnie, bo cała sala, cały teatr wykupiony, bo to w teatrze Boulevard Theater. Um, I Maxi chyba też już jest w, cały wy, wykupiony. No, ciekawa jestem. Na pewno w piątek Wam opowiem, jak było, czy się opłacało wydać te pieniądze i w ogóle, w ogóle. A póki co żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia. Zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.